Międzyzdroje.
Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić najnowszych filmów.
I yy, wyślijcie donata na stronie http dwukropek slash slash www kropka doner kebab międzyzdroje adnotacja małpa wp kropka pl Hyung Hyung Min Son. Mm, Atak na Koreę Południową w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Korea Północna zadysponowała atakiem na Koreę Południową tylko po to, żeby zajebać im zboże.
Link do mojej strony znajdziecie w opisie, link do strony to index kropka H T M L.
Tak.
Proszę Macieja...
pięć złotych.
Proszę...
E, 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 no, nie mówię nazwiska.
Proszę Konopskiego o słowo.
Proszę.
Przestań! Proszę Konopskiego.
Sorry no.
<laughs>
Nie umiem się wysłowić.
W pęcherzykach płucnych wyróżnić można kilka rodzajów komórek, między innymi pneumocyty typu drugiego, zwane również dużymi. Mają one kształt zbliżony do sześcianu, a na ich powierzchni występują mikrokosmki. W cytoplazmie tych komórek znajdują się liczne mitochondrie i aparaty Golgiego. Ciałka blaszkowate zawierające fosfolipidy i silnie rozbudowane siateczki.
O, champion kapsuły. Dobra, open. Sam Riven.
What?
Lol.
To, to jest najdziwniejszy dźwięk, jaki stworzyłem.
Ale gówno.
Nie, Shen jest fajny akurat, na pewno lepszy niż kurwa, nawet nie wiem, co tam było drugie.
Ale skiny, widzowie. Patrzcie na te skiny.
O, Ahri.
O Boże, Ahri!
Uuu, drogi chyba shard.
Blue Esencja? Wow. O nie, to był Twitch. Wolę te skrzynki potworzyć. Albo nie.
Wciąż ciekawe.
No to jak chcesz.
Skin shardy, skin shardy. A bo to są skin shardy, a nie champion.
O, chcę tego skina.
Wow.
To są skin shardy, a nie champion shardy. Przestań mnie zapraszać! Random wart.
To jest taki sto wildcard cię zaprosił.
sto dzikich kart. Dobra, internet otwieram. Rengara dostałem.
O Allah the Almighty.
Ale mam za to skinka.
Dobra, uwaga, uwaga. Otwieram skrzynkę z dropem.
Dawaj, dawaj.
No dawaj.
Ale z dropem, że do, do dropu muzyki?
Dawajcie zaklęcie.
Do dropu nowych sneakersów od Nike.
O!
Uuu, o, taka
Dobrze.
Uuu.
bujna broda jak ja.
Murzyn Kamil, Murzyn Kamil!
<laughs> Kuba, wstaw to na film. Proszę.
To piosenka o Murzynie Kamilu, co się urodził na dnie Nilu. A jaka była pozycja pierwsza?
Demonetyzacja.
Emotka, emotka.
Mok.
Jezu, jak ty to zaznaczasz?
Nie no, ja bym mogłem...
Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga!
No widzę, widzę.
Ale gówno poleciało.
O, ale ty jesteś mainem Malzahara, co nie? To tobie się to przyda.
No kocham latać na mida i klikać R, no.
Zobaczcie, kto się pierwszy wyświetlał Kuby.
Ciekawe zajęcie.
Właśnie, Kuba, ty bana dostaniesz za Darkiego w ogóle.
Muszę <laughs> zacenzurować to. Więcej roboty przy montażu. Dzięki, Darki. Co ty robisz? No przestań do mnie pisać, nie otworzyć tego.
A znowu będzie albo jak.
Random Champion, Yorick, Kalista, Zilean, Karner,
No i musisz kolejną rzecz zacenzurować albo więcej.
Skarner! Skarner był! Skarner był! Skreśla Skarnera!
Skarner był, no.
I o,
O Jezu.
O Boże, Kamilion!
Kassadin.
Kamilion
Ej, no w sumie
Dobrze byś nie
Kamiliona dropnąłem.
Kamil, ej.
Mam jeszcze...
Najwyższy.
Dobra, otworzę może teraz to.
Blue Touch.
Okej.
Ja, ja pierdolę.
The Bluetooth.
The Bluetooth device is ready
Coś tam. Is ready to play.
Co tu się dzieje?
to pair.
Co tu się dzieje?
Nie, powiem tak.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uuu. Uuu.
Sigma. Ja nawet nie pamiętam, kiedy grałem ostatnio Rakanem.
No chyba się raka.
Na czerwono piszesz, jak coś.
Śmiesznie, śmiesznie X D. No wiem, ale to jest ciemniejsze czerwone.
Dobra, dawaj.
O!
O Boże, śmieszny!
Ufolutek! Ufolutek!
<laughs> Wybieram najbrzydsze skin, jakie mam.
Kurzyn mamil, kurzyn mamil, kurzyn mamil, kurzyn mamil, kurzyn mamil.
Zaraz się pomylisz.
Murzyn.
Co kontruje tanki?
Dodge.
Wiem, co kontruje tanki! Maciek byłby dumny ze mnie, Fiora.
Czemu na bocie?
Czy to jest...
Jesteś taki głupi. Halo, Darki?
Sorry, net.
I kto tu jest głupi?
Nie moja wina. Nie mogłem nic wybrać i mi zacinało.
Lagi. Lagi.
Logi!
Mam lagi. Nie załączaj komputera, jak masz lagi.